Podział, prawo, zwrot! Pododdział bacz! Pododdział spocz! Wyrównać! Pododdział baczność! Na prawo patrz! Druhu prezesie, prezes Włodarski melduje jednostki Ochotniczych Straży Pożarnych z terenu powiatu rawskiego po zawodach sportowo-pożarniczych. Pododdział baczność! Pododdział spocz!
Jest. No cóż, do, dobiegliśmy do końca y, zawodów. Bardzo proszę teraz panią przewodniczącą o podanie oficjalnych wyników.
Protokół końcowy sędziego głównego zawodów sportowo-pożarniczych. W dniu osiemnastego czerwca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku przeprowadzono w Białej Rawskiej powiatowe zawody sportowo-pożarnicze, w których wzięło udział dziesięć drużyn. Sędzią, komisję sędziowską powołał komendant powiatowy Państwowej Straży Pożarnej w Rawie Mazowieckiej, a sędzią głównym zawodów była brygadier Mirosława Wójcik. Zawody rozegrane zostały w konkurencjach ćwiczenie bojowe oraz sztafeta pożarnicza siedem razy pięćdziesiąt metrów z przeszkodami. Kolejność czołowych miejsc w poszczególnych konkurencjach przedstawia się następująco. W tym momencie przeczytam najpierw ćwiczenie bojowe, a później sztafetę, a klasyfikację generalną oklas- będziemy oklaskiwać na końcu. Ćwiczenie bojowe. Pierwsze miejsce O S P Chodnów z wynikiem trzydzieści pięć i pięć, drugie miejsce O S P Sadkowice z wynikiem trzydzieści osiem i siedem, trzecie miejsce O S P Chrząszczew z wynikiem czterdzieści jeden i sześć, czwarte miejsce O S P Kurzeszyn z wynikiem czterdzieści dwa i trzy oraz ex aequo czwarte miejsce O S P Lutobory również z wynikiem czterdzieści dwa i trzy.
Szóste miejsce O S P Cielądz z wynikiem czterdzieści cztery i dziewięć, siódme miejsce O S P Stara Wieś z wynikiem pięćdziesiąt i pół, ósme miejsce O S P Rawa Mazowiecka z wynikiem pięćdziesiąt trzy i cztery, dziewiąte miejsce O S P Regnów z wynikiem pięćdziesiąt siedem i pół, dziesiąte miejsce O S P Sierzchowe z wynikiem pięćdziesiąt osiem i siedem. Sztafeta pożarnicza. Pierwsze miejsce O S P Chodnów z wynikiem pięćdziesiąt siedem i trzy, drugie miejsce O S P Chrząszczew z wynikiem sześćdziesiąt jeden i cztery, trzecie miejsce O S P Stara Wieś z wynikiem sześćdziesiąt dwa i sześć, czwarte miejsce O S P Cielądz z wynikiem sześćdziesiąt sześć i dwa, piąte miejsce O S P Sadkowice z wynikiem sześćdziesiąt sześć i osiem, szóste miejsce O S P Kurzeszyn z wynikiem sześćdziesiąt siedem i trzy, siódme miejsce O S P Lutobory z wynikiem siedemdziesiąt dwa i dwa, ósme miejsce O S P Sierzchowe z wynikiem siedemdziesiąt siedem i pół, dziewiąte miejsce O S P Regnów z wynikiem siedemdziesiąt dziewięć i siedem, dziesiąte miejsce O S P Rawa Mazowiecka z wynikiem dziewięćdziesiąt jeden i dwa. Klasyfikacja generalna zawodów przedstawia się następująco. Pierwsze miejsce O S P Chodnów z wynikiem łącznym dziewięćdziesiąt dwa i osiem. Drugie miejsce O S P Chrząszczew z wynikiem łącznym sto trzy. Trzecie miejsce O S P Sadkowice z wynikiem łącznym sto pięć i pięć. Czwarte miejsce O S P Kurzeszyn z wynikiem łącznym sto dziewięć i sześć. Piąte miejsce O S P Cielądz z łącznym wynikiem sto jedenaście i jeden. Szóste miejsce O S P Stara Wieś z wynikiem łącznym sto trzynaście i jeden. Siódme miejsce O S P Lutobory z łącznym wynikiem sto czternaście i pół. Ósme miejsce O S P Sierzchowy z wynikiem łącznym sto trzydzieści sześć i dwa. Dziewiąte miejsce O S P Regnów z wynikiem łącznym sto trzydzieści siedem i dwa. Dziesiąte miejsce O S P Rawa Mazowiecka z wynikiem łącznym sto czterdzieści cztery i sześć. Podczas zawodów do komisji sędziowskiej wpłynął jeden pisemny protest, który załatwiono na korzyść protestującego. W czasie zawodów nikt nie uległ kontuzji. Jednocześnie stwierdzam, że zawody zostały zorganizowane prawidłowo.
Dziękuję pani przewodniczącej. Teraz proszę dowódców trzech drużyn o wystąpienie. Trzech pierwszych. Chodnów, kto tam jest? Teraz prosimy pana starostę o wręczenie nagród, ponieważ pan starosta był fundatorem nagród i pucharu za pierwsze miejsce. Bardzo proszę, panie starosto.
Pierwszego. Szanowni Państwo, wspólnie ze starostą Jackiem Otulakiem mamy zaszczyt wręczyć vouchery za pierwsze miejsce, drugie i trzecie. To są nagrody pieniężne do zrealizowania już według uznania jednostek dla Chodnowa. Za pierwsze miejsce puchar starosty rawskiego dla O S P Chodnów.
A my z panem komendantem pozwolimy sobie teraz wręczyć za drugie i za trzecie miejsce puchar. Proszę stąd. A teraz proszę pozostałych dowódców drużyny o wystąpienie.
Chciałbym podziękować bardzo serdecznie wszystkim drużynom za udział w zawodach powiatowych, pogratulować zwycięzcom. Pogoda wytrzymała, więc cieszę się, że, że udało się w pełni przeprowadzić te zawody. Chciałbym podziękować panu staroście za ufundowanie nagród, organizatorowi obiektu, panu burmistrzowi z Białej Rawskiej za udostępnienie obiektu, za pomoc w organizacji zawodów. Komisji sędziowskiej chciałem tutaj ze swojej strony podziękować za wnikliwe sędziowanie tych zawodów. No i orkiestrze za uświetnienie nam tych, tych, tych zawodów. Dziękuję bardzo.
Druhowie strażacy, szanowni państwo, ja przede wszystkim chciałem pogratulować zwycięzcom. Gratuluję druhowie z O S P z Chodnowa, ale gratuluję wam wszyscy druhowie za to, że wykazaliście się walecznością, ale przede wszystkim zgodnie z duchem fair play. Także zawody odbyły się w sposób poprawny. Dziękuję za waszą obecność, dziękuję za wasze przygotowanie, za wasze starania, was, wasz pot w treningi i w dniu dzisiejszym. Dziękuję panu staroście i zarządowi powiatu rawskiemu za kolejny raz przeprowadzenie zawodów o Puchar Starosty Powiatu Rawskiego w gminie Biała Rawska. Dziękuję panie starosto. Dziękuję komisji sędziowskiej, dziękuję panu komendantowi, dziękuję za sprawną organizację, a teraz chciałem zaprosić druhów strażaków i komisję sędziowską, gości zaproszonych na symboliczną kiełbaskę, tak żebyśmy mogli chwilkę jeszcze wspólnie razem porozmawiać. Wszystkiego dobrego, miłego dnia. Dziękuję.
Szanowni Państwo, dwa słowa, nim na tą kiełbasę przejdziemy. Dziękujemy Panie Burmistrzu za gościnę. Zawsze możemy liczyć na Pana Burmistrza Adamczyka, władze Białej Rawskiej w tych kwestiach. Ja w imieniu władz powiatu serdecznie dziękuję przede wszystkim uczestnikom tych zawodów. Dziękuję druhnom, druhom z jednost-, dziesięciu jednostek za to, że no, przyjechaliście, że w rywalizacji fair play te zawody przeprowadzi-, odbyliście. I również dziękuję panu komendantowi, pani przewodniczącej składu sędziowskiego i, i wszystkim sędziom. Cóż, no, y, gratulacje dla zwycięzców, dla wszystkich uczestników. Życzę jak najlepszych miejsc na zawodach wojewódzkich, bo one za rok się odbędą dla naszej reprezentacji powiatowej. I serdecznie dziękuję w sposób szczególny kibicom, osobom, które tutaj towarzyszyły nam. Dziękuję bardzo. Zawody powiatowe uważam za zakończone.
Pododdział marsz! Pododdział marsz! W miejscu rozejść!